Wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam, co się dzieje na Instagramie, bo nie wszyscy mają, a dzieje się dużo. Tutaj macie zdjęcie z y, profilu Kazik Klimat Kartel. No i Kazik promuje takie koszulki. Sam fakt koszulki, sam projekt mi się bardzo podoba, ale mam jedno zajebiście ważne pytanie. Kazik, do Ciebie właśnie. Ty taki git, najpierw zbijałeś piątki z takim kimś jak Żurom, który atakował twojego kolegę. Chłopie, co ty robisz? A teraz mówiłeś, że będziecie spotykać się rodzinami, wszystko się wyjaśni w oktagonie, a takich spraw nie załatwia się inaczej? Wy, wy i wasze zasady jesteście nic nie warci. Za parę złotych byście gówno spod siebie żarli. Tutaj macie odpowiedź jednego z Kazika widzów, który tam obserwuje. Kazik oczywiście nie wiedział, co odpisać, to odpisał, że to Żurom pisze. No ja mogę zapewnić, że to nie jest Żurom. I ten gość poprosił tutaj o numer Kazika telefonu i zobaczymy, czy ten taki twardy i prześle. A tak ogólnie, to słuchajcie, ja mam naprawdę i nie tylko ja, mam dosyć jakichś miśków z Nadarzyna, jakichś jongmenów, jakichś żuromów, Kazików, karteli, śledzi czy kogoś tam jeszcze, bo oni nie będą nas uczyć zasad, bo co się okazuje? Okazuje się, że normalni ludzie, tacy jak ja, którzy nigdy nie złamali prawa, mają więcej zasad niż oni. Dla mnie słowo jest więcej warte niż pieniądze, a oni zmieniają zasady za parę złotych, za parę złotych, a potem żalą się w internetach, że ich ten oszukał, ten oszukał. Niektórzy z nich siedzieli za gacie, niektórzy z nich są internetowymi konfidentami. Ta cała e-gangsterka to jest jeden wielki syf. I mam nadzieję, że ktoś wreszcie z nimi porządek zrobi. Ja sam nie dam rady, ale mam nadzieję, że takich jak ja będzie coraz więcej. Przepraszam, że się uruchomiłem. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej.